Cześć, z tej strony Igor, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, a to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. I moi drodzy, dzisiaj wstałem o 8, aby odblokować Rari and Rory jako nowe zadymiarze w tej grze. I na tym filmie go sobie przetestujemy i jakby go wrzucę, ten filmik. I on się dzisiaj pojawi, kiedy ja to nagrywam też dzisiaj. Co tu się dzieje? Matko Boska, ja to przegram. Dajcie znać, widzowie, w komentarzach, czy już wy też go odblokowaliście. Bo ja tak. Cyk, cyk, cyk. A, a, a. I lecimy, pyk. Oczywiście ja nim kilka rundek zagrałem z kolegą, bo pytałem się go. Czyli z tym Dominikiem, co nagrywałem filmiki. Może jak zostawicie tam 3 łapki w górę, to może się pojawi kolejny odcinek z Dominikiem, ale z Brawl Stars, jak będziecie chcieć. Możecie też napisać, z jakiej gierki. Macie do wyboru Roblox, Brawl Stars. No i tyle chyba. No tyle. A i jeszcze Minecraft, sorki. Porażka. Które miejsce? Szóste. Dobra. To widzowie, nie będziemy jeszcze kończyć, sobie zagramy jeszcze jedną rundkę i dopiero będziemy kończyć. No co jest? Co to za gówno jakieś? Dobra, to jest ostatnia rundka w tym filmie, bo to mnie wkurza. Dawaj go. On ma to lepsze. Chyba. Gdyby nie on, głupi od rąk. Dobra. Kończę. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam. Pa!